Jednym ze zwycięskich projektów w ubiegłorocznym budżecie obywatelskim był projekt zgłoszony przez mieszkańców dzielnicy zachodniej, a dotyczył on rewitalizacji fontanny w parku imienia Antoniego Szarmacha. Jednak pierwotna propozycja zabetonowania znajdującego się tam od lat oczka wodnego została zakwestionowana przez niektórych mieszkańców, którzy mieli na uwadze dobro ryb, płazów czy kaczek. Dlatego stworzono nową koncepcję tego miejsca.
Nigdy nie jest tak, że wszyscy mają takie samo zdanie na temat tego, jak chcielibyśmy tą przestrzeń miejską budować. Tak też było i tym razem. No i stanęliśmy w takim trudnym dość momencie, że tylu ilu zwolenników i entuzjastów, tylu było przeciwników, więc po prostu postanowiliśmy pogodzić dwie strony, bo to nie jest tak, że my chcemy zmieniać przestrzeń miasta, robiąc komuś na złość, czy nie robić tego w taki sposób, żeby jak największa ilość osób była zadowolona. Pogodziliśmy, że i żaby będą, i kaczki, i ryby. I o to chodzi, pani Julio, ale też będzie przepiękna przestrzeń.
A jak będzie zatem wyglądała ta przestrzeń, przedstawił mieszkańcom architekt Artur Brychcy.
Obejście wkoło stawu zostaje z grubsza takie jak było, ale będzie to bez ogrodzenia, z dostępem do wody. Tutaj taki fragment, powiedzmy, kładki okalającej fontannę i tutaj na przedłużeniu tych ścieżek pod opadającymi koronami drzew stworzyliśmy coś w formie takiego pseudopomostu z huśtawką.
Znajdzie się tutaj także mała architektura i roślinność zaprojektowana przez ogrodnik miejską. Duże wrażenie robi także fontanna, rzeźba z brązu Małgorzaty Chodakowskiej, przedstawiająca kobietę, w której włosach siedzą ptaki, z których dziobów będzie tryskała woda. Jak usłyszeliśmy od mieszkańców dzielnicy, zaproponowany wariant przypadł im do gustu. Jak się pani podoba ta koncepcja przedstawiona?
Jestem zachwycona. To przeszło moje oczekiwanie. No, nareszcie będzie pięknie, wreszcie ta dzielnica będzie naprawdę estetyczna i świetna roślinność. No, fontanna super, ale jestem ciekawa, czy będą ptaszki śpiewać. <laughs> Ćwierć, ćwierć.
Koncepcja jest bardzo fajna, ładna. Mam nadzieję, że po prostu najwięcej będzie, że to będzie zgodne z naturą, jak najmniej ingerencji w środowisko naturalne. Po prostu ten stawek od dzieciństwa, ja go pamiętam, no to całe życie, kaczki, rybki, jakieś tam żabki, kijanki, to wszystko. I Jak to zostanie utrzymane w tym temacie, to będzie bardzo fajnie. Koncepcja jest słuszna. Dobrze, że ta fontanna nie powstała na środku oczka, bo tu był taki już zamiar, kiedyś było takie na tym środku, na oczku, tu taka ala fontanna była, ale to po prostu umarło śmiercią naturalną. Fontanna z boku, niezależna od oczka wodnego, jest słuszna. On na zimę będzie zamykana, a latem no, będzie frajda dla dzieci, no nie?
Projekt jest fantastyczny, naprawdę wysokość zadania jest bardzo duża i naprawdę architekt się postarał i pani prezydent też, bo wiedziała, jakie są właściwie negatywne opinie, jeśli chodzi o betonową sprawę całości, więc w związku z tym zostało to naprawdę bardzo ładnie zaprojektowane. Cieszymy się, wszyscy powiedzieli w osiedlu, że nareszcie coś się dzieje <laughs> w dzielnicy zachodniej. No i cóż to mówić, naprawdę cieszymy się.
Prace projektowe zakończą się do czerwca. Inwestycja ma się rozpocząć jeszcze w tym roku. Sama fontanna zostanie uruchomiona wiosną przyszłego roku.